Dzisiaj mała porada dla ludzi, którzy chcą sobie kupić może drzwi rurowe. Wiadomo, sezon się zbliża. Będą do tego okazje, żeby sobie z takimi drzwiami pojeździć. Tak naprawdę pierwszy raz wydarzyło mi się to w zeszłym roku, ale w tym roku zdarzyło się znowu. Mianowicie tutaj, jak zobaczycie, ułamała się ta śruba. Musiałem dokupić te śruby, co się nakręca. I wtedy sobie pomyślałem, no pewnie się zapiekło, faktycznie się ułamało, ale ostatnim razem, jak zdejmowałem drzwi rurowe, to zobaczyłem coś takiego, patrzcie. Tada. To już nie jest fajnie. W sumie fajnie, że się udało zdjąć. O, no na ostatnim włosku się trzymało. Także no drzwi Rugged Ridge. Nie wiem, czy to jest nagminne, czy nie, ale to dobrze, że się stało po drugiej stronie, bo gdyby to się stało znowu w tych drzwiach, no to już bym nie mógł, nie miał jak ich przykręcić. A tutaj no na jednej śrubie będą się trzymały, nie? Bo i tak ten tutaj, ten fragment wchodzi w zawias, więc będą się trzymały i z jednej strony się chwyci od spodu, żeby po prostu nie wylatywały. No ale coś, na co warto zwrócić uwagę. Może nawet jeżeli to jest moja wina i powiedzmy zapiekły się śruby dwa razy, to trzeba z nim jednak obchodzić się delikatnie, aczkolwiek zawsze starałem się je czyścić. Po zdjęciu czymś takim. Mam coś takiego do mycia. Tu wsadzam sobie w ten gwint i czyszczę zawsze to, co jest w środku. Tak samo drzwi po zdjęciu, tak żeby ta część była zawsze czysta. Nawet te nie są zardzewiałe, także no nic, trzeba na to uważać. Jeszcze mały update w związku z Chili, czyli wróciło z warsztatu. Na razie nie pokażę, co się zmieniło, bo zabrakło nam jednego elementu, zamówiłem go i dostanę go prawdopodobnie w poniedziałek i wtedy samochód wróci do warsztatu i dokończymy wszystko. Jest też jeszcze jeden element, który jest opcjonalnie, ale potrzebny, w sumie wymagany przez prawo niby, ale nigdzie nie mogę znaleźć odpowiedniego elementu, żeby to dokończyć, więc możliwe, że zrobimy mały projekt Zrób to sam i zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno wrzucę Wam to, żebyście zobaczyli, jakie rozwiązania zastosowaliśmy. Na razie wszystko owiane wielką tajemnicą, ale będziemy w kontakcie i dam Wam znać. Przygotowania do sezonu nie omijają też Hounda. Jest kilka rzeczy, które się w sumie ciągnie od momentu, kiedy zmieniliśmy opony na 37-calowe i zmieniliśmy poszerzenia nadkoli i nadkola. Jedną taką rzeczą jest, no powiem Wam, że te światła nie są najmocniejsze, te dzienne. Także jak jeździłem tylko na nich w dzień, to niestety migali mi ludzie i mówili tym samym, że niestety nie mamy zapalonych świateł, bo nie były widoczne. Co za tym idzie, też trochę kwestionuję jakość i widoczność kierunkowskazów. Zresztą zaraz Wam pokażę. Jest wiatr.
Sorry za wiatr. O, no niby trochę widać, że świecą, ale jak tak jest bardzo słoneczna pogoda, jedzie się pod słońce, to niestety no słabo to widać, słabo to widać. Dlatego mam cały czas załączone na razie światła, bo światła też wymieniłem na takie, które mają ringi właśnie, które by było lepiej widać. No niestety się popsuły, znaczy były popsute i czekamy, aż dostaniemy zamienniki. Także zobaczymy, jeszcze pokażę Wam kierunkowskazy. No nie jest niby najgorzej, no ale teraz akurat słońce zaszło, więc może lepiej widać. Ale plan jest taki, żeby zamontować jeszcze jakieś kierunkowskazy, może światełka mocniejsze, LEDowe tutaj, w tym miejscu. Także mam nadzieję, że przed sezonem to się uda zrobić, czyli przed latem, kiedy zaczną się wyjazdy. Jest też parę rzeczy, które chcę Wam pokazać w związku z tymi nadkolami. Tutaj nie było jednej podkładki i ta śruba się cały czas odkręcała, przez to to mocno latało. Druga sprawa, trzecia, właściwie są trzy sprawy, jest kilka spraw z tymi nadkolami. Niby takie kurde wszystko fajne, ale nie takie fajne do końca. Ostatnie co zrobiłem, to wczoraj tutaj dałem, nie wiem czy widać, uszczelkę, bo ten element cały czas uderzał o taki metalowy element, który się znajduje zaraz za nim i cały czas było takie dźwięki dochodziły, jak się jeździło i zamykało drzwi. O, teraz też trochę słychać, może coś lepszego tam się da znaleźć, ale mam wrażenie, że tak naprawdę największy problem jest gdzieś z tym mocowaniem, bo z tą śrubą jest dosyć luźno zamocowana po drugiej stronie. Zaraz Wam pokażę. Po drugiej stronie tutaj jest to wszystko sztywno siedzi, czegoś takiego nie ma. Także nie wiem, może to się też uda naprawić jeszcze przed wakacjami. No a poza tym wszystko w porządku. Teraz pytanie do Was, bo ostatnio starałem się znaleźć w internecie i kupić jeszcze takie czerwone szekle, ale nigdzie nie mogę tego znaleźć. Są takie czarne z czerwonym tym, nie wiem jak to się nazywa. Nie wiem, teoretycznie można kupić czarną i pomalować na czerwono, nie? Ale kurde, nie wiem, no czerwona szekla, towar deficytowy. Jak wiecie gdzie to znaleźć, to dajcie znać. No dobra, będzie więcej update'ów. Postanowiłem, że może trochę częściej będę wrzucał jakieś update'y, co u nas słychać i co się dzieje z samochodami i jak będziemy gdzieś wyjeżdżać, oczywiście też postaram się wrzucać filmy. Ostatnio miałem kryzys filmowy i mi się nie chciało nic składać. O Jezus Maria, ten pies. No nic. Dobra.
No jeszcze jest jedna sprawa, włącza mi się ta kontrolka ogólnie tutaj, że coś jest źle z blokadami, od razu się wyłącza, więc prawdopodobnie jakiś kabelek się gdzieś poluzował. Może też uda się gdzieś to kiedyś sprawdzić przed sezonem, żeby nie było problemów. Oczywiście blokady działają, jak używam ich w terenie, tylko po prostu nie... Czasami wyskakuje ten komunikat. I w sumie tak samo wyskakiwał z tym rozłącznikiem stabilizatora przedniej osi i mam wrażenie, że to ten sam problem, także gdzieś tam kabelki nie stykają. Dobra, wygląda to, jakby ogólnie ten Wrangler się cały czas psuł, ale ogólnie nie jest tak źle. Są małe drobnostki, które już niestety po tych 2,5 roku wyskakują. No ale samochód był trochę używany w terenie, więc w sumie nie ma się co dziwić, nie? Że trzeba coś tam konserwować i naprawiać. Także nie odnieście złego wrażenia, że narzekam. Nie, wszystko jest w porządku. Małe drobnostki, wszystko da się naprawić, także spoko jest. Dobra, do zobaczenia.